Dnia 11 listopada obchodzimy Narodowe Święto Niepodległości. Ustanowiono je, by uczcić rocznicę wskrzeszenia Państwa Polskiego, które po 123 latach w 1918 roku stało się niepodległe.
W roku bieżącym obchodzimy 103. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę, wydarzenia uznawanego za najważniejsze w historii naszego Państwa.
Przez ponad wiek nasz kraj nie istniał na mapach, rozdzielony przez trzech zaborców: Rosję, Prusy i Austrię.
W 1794 roku Polacy pod wodzą Tadeusza Kościuszki, walcząc, próbowali nie dopuścić do ostatniego rozbioru Polski. Nadaremnie.
W 1797 roku we Włoszech Henryk Dąbrowski utworzył Legiony Polskie. Wywalczone Księstwo Warszawskie ze skrawków, którego utworzono Królestwo Polskie, nie zadowoliło Polaków.
Wybuchło powstanie listopadowe, a następnie powstanie styczniowe. Próby Polaków, by uczynić kraj wolnym, niestety kończyły się klęską.
Społeczeństwo polskie podjęło walkę z wrogiem. Przeciwstawiło się skutecznie wynarodowieniu języka polskiego, rugowaniu języka polskiego z kościołów.
Domy i rodziny były szczególnymi polskości. Dbano, by dzieci mówiły po polsku, by znały i przestrzegały polskich obrzędów i obyczajów. Wychowywano je w duchu wiary i szacunku dla bohaterów narodowych.
W Święto Niepodległości zastanawiamy się, jakimi jesteśmy Polakami, czy dla nas ważne i aktualne są słowa naszych przodków: Bóg, honor, ojczyzna.
Ale fajnie, że 11 listopada nie idziemy do szkoły. Oczywiście, przecież to ważne święto.
Święto? A dlaczego?
No dobrze, 11 listopada 1918 roku zakończyła się pierwsza wojna światowa, a Polska po wielu latach niewoli odzyskała niepodległość.
A co to niepodległość?
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy. Niestety w końcu im się udało i zagarbili Polskę całą. Przez długie 123 lata nie było nas na mapie świata. Jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe. Tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. 11 listopada 1918. Zapamiętamy już na zawsze. 11 listopada 1918. Zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość?
Teraz wiem już na pewno.
Cofnijmy się w czasie, przypomnijmy sobie, jak to wszystko było, co się wydarzyło.
Trzy państwa się zebrały, kraj nasz podzieliły, niezależnej Polsce rządy narzuciły.
Austria, Prusy i Rosjanie Polskę z mapy wymazały, urzędy i szkoły ludźmi swymi obsadzały.
Ponad 100 lat trwania upokorzeń, męki pod obcym zaborem całej tej udręki.
Mowę nam zabrało i polskie obyczaje, ale Polak patriota tak łatwo się nie poddaje. Wielkie trzy mocarstwa w końcu się skłóciły i walkę zawziętą ze sobą stoczyły.
Pierwsza brygada się wtedy zrodziła, o ojczyznę utraconą z honorem walczyła.
Legiony to żołnierska nuta, Legiony to zwycięzców los, Legiony to żołnierska nuta, Legiony to ofiary stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. O ileż pot, ile cierpienia, o ileż krwi, wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, do naszych sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. Nie chcemy już od was uznania, ni waszych głów, ni waszych łez, skończyły się dni kołatania, do waszych głów, do waszych serc. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.
Dla Austrii i Niemiec wojna już przegrana, w Rosji rewolucja, w Polsce wolność odzyskana.
11 listopada roku 1918 następuje koniec zaboru obcego. Znów na mapie świata polskie państwo gości i nikt nam nie odbierze już niepodległości.
Czcimy pamięć tamtych dni, pokłony im składamy i w hołdzie wolności hymn polski śpiewamy.
Jeszcze Polska nie zginęła, niech my żyjemy. Co nam obca się wzięła, świat odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem
Patriotyzm, czyli miłość i szacunek do ojczyzny, możemy pokazywać każdego dnia, nie czekając na dzień 11 listopada.
Wywieszamy flagę w czasie ważnych świąt narodowych 3 maja, 11 listopada.
Znamy polskie święta narodowe.
Znamy historię Polski.
Znamy i szanujemy symbole narodowe.
Znamy wszystkie zwrotki polskiego hymnu.
Śpiewamy hymn w postawie na baczność.
Zakładamy strój lalowy na uroczystości szkolne.
Dbamy o groby żołnierzy, którzy walczyli o wolną Polskę.
Szanujemy polskie tradycje.
Jesteśmy zainteresowani życiem klasy, szkoły.
Dbajmy o środowisko naturalne.
Przyznajemy się, że jesteśmy Polakami.
Kibicujemy narodowej reprezentacji Polski.
Wspieramy akcje charytatywne.
Patriotyzm pokazujmy na co dzień, a nie tylko od święta.
Stąd nasz ród, nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Dopóki ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanim. Orężny samiec chów jest nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdziem żywo w trumnę. W ojczyzny imię i jej cześć podnosim czoła dumnie. Odzyska ziemię dziadów wnuk, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.